Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i dzisiaj mamy polowy unboxing tego, co już Wam obiecałem wcześniej, czyli zestawu C O dwa, jaki dojechał do mnie tutaj dzisiaj. Właśnie pan kurier go zostawił. Jest ze mną też pomocnik numer dwa i pewnie pomocnik numer trzy gdzieś tam ze schodami, może się będzie odzywał w tle, ale na tą część filmiku po prostu zignorujemy pomocnika numer trzy, który gdzieś tam jest i bawi się swoimi zabawkami w pobliżu. Dobra, ja już tutaj e, odboksowałem zestaw, bo musiałem sprawdzić przy kurierze, czy na pewno wszystko jest, bo mi tu pan e, sprzedający robił troszeczkę pod górkę, jeżeli chodzi o przesyłkę. E, no ale teraz sobie zobaczymy, co tutaj jest w tym zestawie, tak na szybciutko oczywiście. I druga część filmu to już będzie montowanie zestawu i może jeszcze pojawi się trzecia część filmu, czyli jak już to wszystko jest zamontowane, to pewnie już będzie po jakimś czasie, jak to działa i tak dalej. No dobra, no to zaczynajmy sobie. Sprawdźmy najpierw, co tutaj jest w tym, w tym pudełeczku tutaj, może tym. Ja wiem, że na pewno nie będzie tutaj testu kropelkowego, bo tak owy już posiadam i też w zestawie go nie było, więc według tego, co jest na pudełku, to tu pisze Aquarium C O dwa Set Professional with Bubble Counter and solenoid Valve. Tak, nie, dobra, wygłupiam się, tak? <clears throat> Czyli mamy tutaj e, nasz reduktor z zaworem e, elektromagnetycznym e, i zaworkiem precyzyjnym i licznikiem bąbelków, także wszystko w jednym. E, otwieramy sobie, co tu mamy w zestawie user manual, czyli instrukcja. Tu mi Julek trochę pomoże. Mamy e, wężyk P U. Tu mamy dyfuzorek. Masz, rozpracuj go. O, pomocnik numer trzy i H H się odzywa. A tu mamy cały nasz e, reduktor. Reduktor z zaworkiem precyzyjnym, z licznikiem bąbelek i z elektrozaworem. Nie jest zawór elektromagnetyczny, chociaż może jest to elektromagnetyczny, pewnie jest elektromagnetyczny. Trzymajmy się nazwy elektrozawór, o, tak będzie wtedy bezpieczniej. Um, dobra, ja się postaram tutaj to delikatnie jakoś wyciągnąć.
O, mamy,
Już.
mamy cały ten. Nie, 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 poczekaj, co ty tu masz? Wyciągnąłeś, tak?
Tak.
Wyciągnął Julek nam dyfuzorek. Pokaż ten dyfuzorek. No, taki na spieku. Spoko. No dobra, zobaczymy, jak to będzie w ogóle tutaj działać. Ja już tam jakiś dyfuzor mam e, i na pewno e, przy tym dyfuzorku raczej nie zostaniemy. Ja sobie zamontuję dyfuzorek e, taki narurowy, e, który będzie po prostu wpięty w, e, w instalację od filtra, czyli gdzieś tam wąż po prostu będzie przerwany i będzie zamontowany e, dyfuzorek. E, no dobra, co my tu mamy? Czyli tak, mamy User's Manual, a tam mamy jeszcze kluczyk do przykręcenia reduktora do butli.
Kluczyk.
Dobra, kluczyk sobie tutaj zostawimy.
No.
E, co my tu mamy? Mamy tutaj ten elektrozawór, mamy tutaj manometry, mamy zaworek precyzyjny, licznik bąbelków. E, tutaj montujemy do butli, także ten będziemy, ten będziemy, no musi, nie ma wyjścia, pasuje.
Pasuje do tego?
E, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No powiem wam szczerze, że wia-, wiara narzeka, że to jakoś takie badziejskie jest,
No ale tak to
ale powiem wam szczerze, że takie nawet dosyć solidne. To widać, że to jest tutaj metalowe, to też jest metalowe, nie jest żaden plastik.
tutaj tylko
Tu wiadomo szkło, ale wszystkie elementy tutaj metalowe.
to jest zaklejone, bo tu jest też
Tak, folie, folie są ochronne na, na manometrach, na tych elementach takich, wiecie, co by miały się mogły porysować.
no. No właśnie. A tak też miałem chyba na, na moich okularach tych do pływania, że miałem zaklejone.
No zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. No dobra, to mamy tutaj część, jeżeli chodzi o, o nasz ten, Julek go tutaj delikatnie z powrotem w tej gąbeczce umieści, że co by się tutaj nam nic nie popsuło. Eee, Okej.
Tylko bo miałem w
Czekaj, Żużena. Musimy tak, o, tak, dobra.
O.
Delikatniej trochę, bo to jest trochę hajsu warte, więc nie, nie zróbmy tutaj kuku sobie. O, tam jest taka dziurka. To musi wejść tu, to musi wejść tu, jest dobra, jest ok. Dobra, czyli mamy tak, mamy kluczyk. Nie, nie, zostaw, zostaw to sobie tutaj, zostawimy na boku. Kluczyk, yy, instrukcja, wężyki.
Wężyki, dyfuzorek. I to było w pierwszym, w pierwszym naszym pudełeczku. Teraz tutaj to, co tygryski lubią najbardziej, czyli komputerek. Dobra, ja będę trzymał, może Julek będzie otwierał. Co tutaj jest? Julek, bardzo uważnie, powoli, bardzo powoli to wyciągaj, dobra? Ok, czyli tak, tu mamy komputer makro P H już w wersji drugiej. Czyli ten z automatyczną kalibracją, sondy. Tu mamy bufory do kalibrowania, mamy bufor na P H cztery i bufor na P H siedem.
Kabelek
To nie jest kabelek, to jest sonda. Sonda, która będzie nam tutaj, że tak powiem, mierzyła P H wody. Tu mamy jakieś tam podstawki, akcesoria do montowania, w zależności jak będziemy montować nasz komputer P H, to, to tak to będzie wyglądać i instrukcja oczywiście.
i instrukcja jeszcze.
No dobra, to mamy tutaj, jeżeli chodzi tyle o, o, o komputer P H.
Mhm.
Julek, potrzymaj tutaj, ja wezmę ten, ja wezmę, po prostu rozpakuję tą butlę, bo ona jest dosyć ciężka. Pokazuj tam ludziom. O, tutaj mamy ostatnią rzecz, czyli naszą butlę C O dwa. Jest z takim fajnym chwytakiem, że można ją swobodnie chwycić. Jest tutaj zabezpieczona, jak widać.
Już jest wszystko wlane.
Wszystko tutaj jest.
Daj.
Nie, nie, wiesz co, nie ściągaj może tej folii na razie, bo ja będę to podłączał na spokojnie. Oczywiście wy nie będziecie musieli tyle czasu czekać, bo po prostu filmik zostanie wrzucony z unboxingu. Dobra, zostawmy. Nie, nie ruszaj kurka, bo mi tutaj otworzysz.
Tu jest coś napisane.
Dobra, zostaw misiek, nie ruszaj tego. Eee, no, także jak widzicie tutaj butla e, dwulitrowa nabita C O dwa z płaską podstawką, także można ją spokojnie postawić w szafce e, z takim fajnym chwytakiem, żeby się łatwiej, e, łatwiej się ją e, po prostu e, trzymało. No dobra, no to tyle, jeżeli chodzi o nasz unboxing. I tak trochę czasu nam to zajęło, <laughs> powiem szczerze. Ja teraz po prostu zrobię cięcie i spotkamy się już na spokojnie przy,
Jak już wszystko będziemy Tam.
Przy montażu może tego wszystkiego. Będziemy robić kalibrację sond, podłączać te wszystkie pierdołki tutaj, także wtedy z Wami się zobaczę. No to trzymajcie się. Na razie, pa, pozdrowienia ode mnie, od Julka i od pomocnika numer trzy, który gdzieś tam siedzi w swoim bunkrze zabawkowym i się bawi.
Które tam siedzi
Trzymajcie się, pa. No hej, hej, witam Was ponownie. Jak wspomniałem wcześniej, wcześniej część druga filmiku, czyli montowanie zestawu C O dwa. Pomyślałem sobie, że w pierwszej kolejności zmontuję sobie komputer P H i go po prostu już wcześniej skalibruję, dlatego że on sobie może stać już wtedy podłączony do, może sobie stać podłączony w, i po prostu sonda może być już zanurzona w akwarium. Od razu sprawdzimy, jakie jest wtedy P H <clears throat> wody. Natomiast w drugim kroku zmontuję sobie całą butlę i po prostu podłączę wtedy tylko już, no jak to się mówi, elektrozawór pod komputer P H i to wszystko powinno śmigać. Także pierwszy krok, kalibracja komputera. Jak widzicie, wszystko jeszcze zapakowane. Tutaj sonda jest w takim specjalnym pojemniku zapakowana. Pamiętajmy, że to jest dosyć wrażliwe urządzenie, także bardzo ostrożnie trzeba z tym tutaj postępować. Ja sobie po prostu teraz rozpakuję tą sondę, skalibruję ją najpierw w buforze siedem, a potem w buforze cztery i pokażę Wam, jak już podłączę komputerek tutaj do, do akwarium, jakie P H aktualnie mamy w zbiorniczku. Także pierwsze co, rozpakowywujemy sondę, podłączamy komputer, czekamy chwilę, aż się uruchomi i robimy kalibrację <clears throat> najpierw w roztworze siedem, potem w roztworze cztery. Także takie teraz kroczki. Ja biorę się za kalibrację i za chwilkę widzimy się w kolejnym kroku. Jak widać, wszystko ładnie bąbelkuje. Hej, hej! Witam Was w trzeciej części mojego filmiku odnośnie montowania e, tutaj całego tego zestawu C O dwa, unboxingu, zmontowania. E, nie wiem w sumie, jak to jeszcze wyjdzie e, konkretnie. Ja nie pokazywałem Wam tutaj już, jak się montuje na butli cały ten reduktor, bo to nie ma najmniejszego sensu, dlatego że to jest tak prosta instrukcja tutaj. Po prostu jedyne, co musimy zrobić, to tak naprawdę przykręcić kluczem cały reduktor <clears throat> do butli. Właśnie tą śrubę tutaj.
I to jest wszystko, co musimy zrobić, tak? Przyłączamy sobie reduktor. Następnie w instrukcji jest, że musimy sobie odkręcić tutaj po prostu tą górną część tutaj tego licznika bąbelków. Napełniamy go wodą tak mniej więcej osiemdziesiąt procent. Zakładamy sobie tą końcóweczkę na wężyk. Wężyk wciskamy tutaj do tej oprawki. Wszystko skręcamy. Podobnie jak przy wężach z filtrem, zakręcamy wszystko na ten tutaj licznik bąbelków. No i drugi koniec wężyka oczywiście do naszego dyfuzorka w akwarium. Także tutaj tak naprawdę no, wielkiej filozofii nie ma, tym bardziej, że elektrozawór jest tutaj już od razu zmontowany. Można go oczywiście sobie odczepić, jeżeli ktoś ma taką chęć i wolę, to można go sobie odkręcić. Natomiast on już, że tak powiem, defaultowo, czyli po prostu standardowo przyjeżdża zmontowany z całym tutaj reduktorkiem i licznikiem bąbelków, tak? Tu z boku mamy jeszcze zaworek precyzyjny, którym możemy sobie bardzo, powiem szczerze, bardzo precyzyjnie regulować ilość bąbelków, jakie tutaj możemy, jakie chcemy sobie puścić. No i oczywiście cały, cały ten, cały ten zestaw u mnie jest jeszcze wzbogacony o serce, czyli tutaj o komputer P H. Jest to komputer makro P H w wersji drugiej, czyli z autokalibracją. Uruchomienie samego komputera i podłączenie tego wszystkiego to też jest, że tak powiem, banalnie proste, bo tak naprawdę trzeba jedyne co zrobić, to wczepić tylko kabelek od sondy P H i zgodnie z instrukcją też najpierw po włączeniu komputera robimy kalibrację w roztworze P H siedem, potem robimy kalibrację w roztworze P H cztery. No i to jest wszystko tak naprawdę, co musimy zrobić. Powiem Wam tylko jedną rzecz, że za Chiny Ludowe bym nie doszedł do tego, gdzie podłączyć, gdzie podłączyć elektrozawór, no bo za cholerę bym nie wiedział, że to jest tutaj gniazdko <laughs> i wtyczka, do którego należy podłączyć elektrozawór. No, także pomocnik numer jeden mnie tutaj oświecił takim tekstem, że no jak, tato, przecież nie wiesz, że to jest wtyczka i tam trzeba wcisnąć, że tak powiem, kabelek od, od elektrozaworu. No widzicie, dzieci czasami więcej się orientują niż my stare konie w technice. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o sam komputer, on oprócz pH pokazuje także temperaturę wody. Jak to wygląda u mnie w zbiorniku, na razie Wam tylko pokażę tak, bo będą dzisiaj dwa filmiki. Jeden właśnie ten, który kończy Wam nagry- o nagrywaniu, o tym montowaniu całego zestawu C O dwa. Także na tą chwilę tak to wygląda tutaj w moim baniaku. Sonda sobie gdzieś tam na środku dinda. Tam jest tradycyjnie wypust, tak jak było. Termometr też na razie tylko chwilowo przyczepiony, bo powiem Wam szczerze, żeby ustawić to wszystko tak jak ja chcę tutaj ustawić w moim zbiorniku, to ta butla musi niestety wylądować tu. Tak, tutaj gdzie jest cały ten osprzęt. A żeby to zrobić, to muszę po prostu wszystkie kable tutaj popodwijać do góry, poprzyczepiać, wstawić wtedy butlę i wtedy od, też e, od razu zrobimy tak, że odsuniemy sobie zbiorniczek z tych trzystu litrów wody. E, od razu e, sześćdziesiąt wody mogę spuścić i zrobić sobie podmianę. sto litrów wrzucić do mojego sto dwanaście, które stoi jeszcze puste. I resztę po prostu postaram się odsunąć i od razu zrobię, przykleję po prostu czarną folię do tyłu zbiornika, co by się tutaj już więcej nikt nie czepiał, bo ja mówiłem, że tą folię mam już nawet zakupioną i tak dalej, ale sami widzicie, to jest operacja po prostu nie daj się, żeby przy działającym zbiorniku trzysta litrów przenieść, przykleić folię do tyłu. No. Także prawdopodobnie wtedy jeszcze od razu sobie odmaluję tutaj biuro, bo jak już ruszę ten cały zbiornik, to myślę, że sto sześćdziesiąt litrów wody jak ściągnę z niego, no to będzie wystarczająco tyle, żeby po prostu delikatnie tą szafkę przesunąć z tym akwarium. Mam nadzieję, że tutaj nic się nie stanie i wtedy zobaczymy, jak to będzie dalej. Dobra, ja już mniej więcej Was nie zanudzam, bo filmik, jak widzicie, wyszedł nawet trochę długi. Także cały zestaw jest już podłączony, działa świetnie, pH tak jak na wskazaniu pięć dziewięć, ja mam ustawione pięć dziewięć. On jeszcze puszcza, jeszcze puszcza dwutlenek, dlatego że to może być wartość taka pięć dziewięćdziesiąt coś po przecinku. Natomiast jeżeli spadnie na pH na pięć osiem, automatycznie elektrozawór odetnie tutaj puszczanie dwutlenku węgla do zbiorniczka. Także Wszystko działa tak, jak powinno. Ja już to sprawdziłem, przetestowałem sobie na innych pH, także tu jak najbardziej jestem zadowolony. No i co najważniejsze, zestaw praktycznie intuicyjnie do zmontowania, także moim zdaniem bardzo fajna rzecz, bardzo fajny sposób, szybko można sobie to zmontować samemu bez jakiejkolwiek wiedzy, doświadczenia i po prostu korzystać, cieszyć się z tego, co tutaj jest. No dobra, tyle w woli odcinka, jeżeli chodzi o C O dwa, nową butlę, a ja też zapraszam Was na kolejny filmik, który mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj ukaże się na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.